Październik 1920 roku. W końcu po wielu latach, kiedy każdy z was właściwie już osiągnął jakiś sukces zawodowy i zaczął spełniać swoje marzenia, macie okazję się spotkać. Jako członkowie jednego bractwa mogliście sobie przypomnieć stare dobre czasy.
David, Thomas, może przejdziemy się do naszej starej klitki. Wciąż mam klucz.
A nuż?
Słyszałem, że jest możliwość wynajęcia od ciebie jakiejś chaty w górach na polowanie. Indian wielu poszło do wojska i zostało wysłanych do Europy razem z nami. Tylko po to, że znają się na tropieniu.
Dlatego też uważam, że ludzie powinni robić to, co im się podoba, do czego mają pazur, tak zwany pazur.
Panie profesorze, ja rozumiem, że pan ma rację, ja rozumiem, że te książki mówią to, co mówią, ale proszę skojarzyć, świat idzie naprzód, wszystko się zmienia, mamy coraz więcej badań, coraz więcej wyników, coraz więcej rezultatów.
Tak.
Jedziemy właściwie tam do lasu na polowanie. Wszyscy polują teraz, no i mnie to tam polowanie to nie kręci, ale tak naprawdę będę miał chwilę czasu, żeby poczytać księgi, książki.
Mhm.
Dlatego ważne jest, żeby zaciskać poziom relacji pomiędzy różnymi rasami na każdym możliwym pokoleniu.
Zamknijmy się jak za starych dobrych czasów. Wiesz co, strasznie mnie łupie w krzyżu po tych ostatnich wykopaliskach. Wiesz co, a ja kończąc zakupy te z jedzeniem, to jeszcze mówię, trzy buteleczki.
Mhm.
Bo widzisz, dlaczego pytałem, bo jak wychodziłeś, jego gest i słowa wyglądały mi na błogosławieństwo. Ale powiem ci, że to miejsce to mnie zaintrygowało. Chętnie mi je odwiedził. Wiesz, to jednak moja dziedzina. Zobaczyć pozostałości wieży, możliwe, że nietknięte nawet.
Domini Talis.